Witajcie, dzisiaj sobie zapakujemy przesyłeczkę do dawid wiśnia kropka p l. <clears throat> No i właśnie będziemy sobie ją tutaj pakować. No to co? Mam tutaj dla niego karty. To są te karty, które chciał. Oczywiście damy mu gratisiki. Damy mu kilka gratisików. Mm. Dobra, tutaj jeszcze... Mm. Jeszcze do niego jest, szczerze powiedziawszy, nie wybrałem gratisów. Ja zawsze daję gratisów dwadzieścia, sześć, siedem, osiem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Dobra. <clears throat> To sobie teraz zapakujemy te paczuszki. <clears throat> Przepraszam was najmocniej. To są karty, które on chciał ode mnie. I mamy tak, Giovanni Kakitani, herb Argentyny, herb Hondurasu. Mamy Fansa, mamy Defensive Rocka Medela, mamy Star Playera z Ghany, mamy Utility Playera z Ghany, mamy Utility Playera z Anglii, mamy Star Playera z Urugwaju, mamy, yy, mamy Seferowicz z Szwecji i mamy Game Changera Eddie Dzeko. Ups, sorki. Teraz sobie zrobimy tak, że wszystkie karty specjalne sobie wsadzimy do innej saszetki. Dobra. To są karty specjalne, to sobie wsadzimy do takiej saszetki. Mhm. Sobie wsadzamy do saszetki. I piszemy na saszetce. Ups, mi się teraz tutaj marker zgubił. Sorry, jeszcze raz, jestem taki dzisiaj, że piszemy sobie gratis. O nie, nawet dobrze jest. Piszemy sobie, co ja piszę tutaj, sorry. Na drugiej stronie napiszemy e, wymiana, wymiana i specjalne, wymiana specjalne. I teraz, i teraz pakujemy do drugiej saszetki wszystkie reszta kart.
Całą resztę kart. Ok, i piszemy wymiana dwa. I tutaj napiszemy wymiana jeden. Dobra, i teraz pakujemy sobie gratisiki. Gratisiki mamy tutaj. Chyba nie będę wam pokazywał tych gratisików. Są trzy naklejki i troszeczkę, no troszeczkę dwadzieścia kart z, z różnych edycji. Tak to wygląda. dwadzieścia kart. Teraz sobie to tutaj zapakujemy. Zapakujemy sobie to w kartkę. Dobra, teraz dajemy tasiemkę. I tutaj napiszemy gratis. Napiszemy gratisy. Jeszcze raz sobie to taśmą tak, tak, przetniemy i pakujemy razem z tym. Ok. Tutaj mamy wymianę i pakujemy do koperty. To jest twój adres. Tutaj jest twoje imię, nazwisko, adres. Co tutaj zapakujemy do tej koperty. To sobie zrobię poza kadrem, żeby nie widać żadnego adresu. No i oczywiście czekam, aż twoja paczka przyjdzie. Ok. Zamykamy paczuszkę. I jeszcze, żeby nic tutaj nam nie ubyło podczas podróży.
Tak. Mm, sobie jeszcze to tutaj zabezpieczymy taśmą. Twoja paczka jest już gotowa. Tutaj jeszcze sobie tylko obetnę. Ok. I tak wygląda twoja paczuszka. To jest twoja paczka, z tyłu są moje dane. Ups, chyba pokazałem coś. Dobra. Nieważne. I ja czekam, aż twoja paczka przyjdzie. A może dzisiaj przyjdzie, jak wysłałeś już. Hmm. Jak wysłałeś wczoraj, wczoraj poleconym Prio, to dojdzie dzisiaj. Dobra, dziękuję wam bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek.